Siemano moi kochani, witam was serdecznie w odcinku trzynastym, tak mi się zdaje. Ehm, <clears throat> Przepraszam was bardzo, że nie było dawno takich odcinków moich, moi kochani. E, Jak widzicie, to troszeczkę się zmieniło, paka sobie zainstalowałem sobie nowego, tak mi się bardzo spodobał, że miałem zamiar wam to nagrać taki odcinek dzisiaj. Yy, no, trochę nielogiczne, co nie? Ale trochę chmurki są takie ciemne i mi się to trochę nie podoba. Ale dobra, nieważne. Ale moi kochani, witam was serdecznie w moim odcinku. Bardzo zapraszam cię bardzo, aby mnie polubił na Facebooku i też mnie zasubskrybuj mój kanał, jak ci się spodobał oczywiście. E, Możesz też doradzać mi jakieś małe odpowiedzi, rady takie, co nie? Aby mi też dowiedział, jak się dowiedział, jak to też się robi. Mm, yy, po prostu to ja po prostu nie wiem. Ale no po prostu jak widzicie budowałem sobie, teraz włączyłem game mode, bo nie chcę trochę tu ginąć. Tak powiedzieć, no nie wiem, bo kurczę zginąłem dwa razy z tych mod, mobów, tych creeper mi za mną wyjechał, tam drzewek sobie poszedłem pocinać i zginąłem. Eee, nagrywam to drugi raz, jak widzicie, to już bardzo fajnie zrobione jest. Bardzo mi się podoba pak, bardzo fajnie idzie na tego, leci po prostu na, ta pak leci i po prostu leci na tą grę po prostu, jak widzicie, nie ma jakiejś tam, daleko tam się trochę generuje. Zmniejszyłem trochę, bo wiecie, nagrywarka moja taka, taka jest. Jak widzicie, to sobie farmę zbudowałem, ale nie, nie używałem game moda. Oj, coś się stało. Dobra, nie wiem dlaczego tak się stało. Uuu, a zapomniałem, game moda mam. Oj, oj, oj. Czekajcie, już naprawiamy. Nie to, tylko to. Yy, dobra, czekajcie, poczekajcie, już naprawiam, bo chyba mi się walnęło, nie wiem. Ale nie wiem, jak tak się stało. E, dobra, dobra, już, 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 aby nie było. Nie, bo ja tak sobie chciałem na przywitanie. Dobra, już wam przy waszych oczach wyłączam. Czekajcie, to nie jest serwer, zapomniałem. To jest normalny serwer, ale ja wiem, że jakoś tam da się połączyć na serwerze swoim, serwer. No tam sobie zrobię kiedyś taki serwer, może na serwerze będę grał. Game mode, mode, jeden, zero znaczy się, tak. No, dobra, już nie włączam wam tutaj, aby nie było jakichś komentarzy, że ja tutaj oszukuję gr graczy, moich widzów. Nie, ja tutaj was nie oszukuję. Jak tutaj widzicie, fajnie szkło zrobiłem tam tych, pamiętacie, jak byliśmy tam tym na dole, tam pikle, to po prostu byliśmy tutaj, takie te lampy były, to, to są lampiony właśnie te, które były z piekła. A właśnie jest, użyłem pod wodę, tak świeciały bardzo ładnie. E, domku trochę tam się zmieniło. I zaraz wyłączę te chmury, na serio, bo mnie denerwują.
Yy, mm, tutaj co to jest? A to jest drze-, drzewo. A tutaj jest zbroja moja, nie wiem czego tak taka pioruny ma dziwne. Bez y, paka to inaczej to wygląda. Tutaj jest łóżko, co nie, to trochę się zmieniło. Tutaj są moje te itemy, które zebrałem y, z piekła. Tutaj trochę zniknęło, bo drewno poszło dużo. Y, mało mi zostało je, dlatego chcę pozbierać sobie, jak widzicie, epicko to wygląda. Y, Ojej, laguje, tak nie lubię to przy morzu właśnie być trochę, ale no dobra, no bardzo ładnie jest przynajmniej. Tak myślę, jak na was. Trochę to się napracowałem, nie wiem, czy jeszcze coś jeszcze będę robił, ale myślę, że tutaj jeszcze poprawki będą. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj trochę rozbudować się tutaj, ta farma to będzie jeszcze wyżej, tak o piętrze, tak wiecie, wysoko, wysoko, takie wieża będzie. Eee, myślę, że domek jeszcze coś tam podrobię sobie tym domem. No nie wiem, jeszcze nie miałem czasu z nim coś porobić. Jest taki dość, nie potrzebuję tam za na razie, na razie tak dużo miejsc, ale no myślę, że sobie poradzimy, moi kochani. Ale bardzo chciałem wam podziękować w ogóle, jeszcze chciałem wam podziękować za te, wiecie, no sami wiecie, za te wyświetlenia, po prostu jestem pod wrażeniem, moi kochani. Dziękuję całego mojego serca, ciał, całego mojego serca wam dziękuję. Eee, po prostu wam dziękuję, po prostu nie mogę, nie wiem co wam powiedzieć w ogóle. Dzięki, po prostu wam powiem dzięki, że doceniacie mój film, tam z dwieście coś tam, trzysta, nie, czterdzieści pięć czy dziewięć, nie wiem. Tam ciągle rośnie góra, oj, nie to chciałem kliknąć. Chciałem to, chciałem powiedzieć, że to ciągle rośnie górę, to ciągle rośnie, ja nie mogę, niedługo będzie trzysta wyświetleń, ja pierniczę. Dziękuję, jaki jest ten film, oczywiście zapraszam do obejrzenia, jak jesteś tu nowy, to zapraszam do, do tego filmu ci, link, y, linku nie zobaczysz, ale wejdź na mój kanał, tam znajdziesz jaki jest film, tam odcinek pierwszy. E, chciałem wam powiedzieć, dlaczego takie coś zrobiłem, e, bo nie chciałem, aby komuś myliło, wiecie, wiecie kto, co, kto, co jest nowego, bo wiecie, może ktoś nie wie i może zapowiadam jakieś konkursy, ale tutaj, tutaj na razie nie zapowiadam, w przyszłości może zacznę zapowiadać, czy coś można wygrać, ale na razie wam nie, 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 na razie nie, moi kochani. Ale wam bardzo dziękuję mm, za te lajki, dziewięć już lajków tam jest. Bardzo się cieszę, że doceniacie mój yy, film, który się napracowałem. Pierwszy raz zrobiłem takie coś, to na serio, okej, dobra, czekajcie. Ale właśnie chciałem wam pokazać takie dzisiaj paki dość pobrałem fajne, które mam. Tutaj trochę to fatalnie wyglądało. Yy, tutaj jest na jeden osiem, osiem siedem, ale księżyc jest za fajny dość. Dość fajnie to wygląda. Tutaj tego jeszcze nie widziałem.
Tego powinienem zobaczyć. E, tutaj to widziałem. No, jak widzicie, mam sporo tych paków, bo e, nagrywam już taki nowy film, który wam zdradzam troszeczkę, moi kochani. Ale wam nie zdradzę, jaki to będzie w tytule, ale będzie dość ciekawy. Mam nadzieję, wam się spodoba, bo trochę mi się to... Może mi... Może tam wam się spodoba, nie wiem, ale... Oj, oj, zapomniałem, że właśnie te y, słupki nie widać u tego paka. Oj, no, ale to oryginalny Minecraft. Minecraft, ale to nie ten pak. Zapomniałem, że to jest to pak, to. No dobra, już, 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 poczekajcie. Operuje się nam... E, nie no. O ludzie, przełączyło się to samo. Zapomniałem, że to się przełącza jak idzie naprzód. A. Już czekajcie chwilę, taki odcinek dzisiaj chyba pakowy będzie. E, dobra, e, dobra, dobra, już włączam mój kochany pak, który bardzo lubię. Ten chyba mój najlepszy, który nagrywam teraz na kanale moim. E, no i teraz jest lepiej, no. Woda piękna. O, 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 trochę się musi zgenerować, poczekajmy chwilę, nie? Idźmy do domu. Tak to się zgeneruje. U domu mama. Dobra, moi kochani, ja idę się przespać. E, no i dzisiaj wam tak trochę wam pokażę, trochę zbudowałem. E, jak skończyłem, jak wróciłem po tym piekle. E, zbudowałem trochę, tutaj pójdźmy do moją latarnię, moją są, moją radar, tak na to powiem. E, no dobra, to wam pokażę tutaj trochę zbudowałem płotek. Mm, bardzo fajnie to wygląda, co nie? Z tej perspektywy, spe, spe, pff, dobra, tej jakości powiem. Mm. Jak coś nagrałem dziewiątej rano, to trochę się jestem śpiący, bo się budziłem o siódmej. No to jest ciężko się trochę pozbierać jeszcze, muszę się napić jeszcze tego, z tego herbaty się napiję. Eee, to mnie zawsze mnie wzbudza taką herbatę, taką specjalną, taką brytyjską trochę. Ale ja, ja tak czasami ją piję, ale przebudzi się, ja chyba się dzisiaj napiję, aby się przebudzić. Ale no moi kochani, dzisiaj jak widzicie tutaj jest, zbudowałem trochę, trochę nie, nie, nieładnie, ale dobra, nieważne. Potwory, bo właśnie chyba wyłączyłem potwory, bo, bo się nerwiłem dzisiaj. Trudny, ja gram na trudny, moi kochani, ja gram na trudnym, żadnego pytania, że nie gram na łatwym. Jak coś nie grałem na łatwym, ciągle jest na trudny. Yy, yy, no i jest nadal trudny, ja tak moim zasady tak robię mojej serii i tak będzie nadal. Yy, dobra, czekajcie, i chciałem poka- e, tym, paku też są fajne te piecyki, takie oryginalne, tylko nie, nie można płotek nigdzie, dlatego mnie to trochę obraża.
To, ale jak coś to, do czegoś użyję to. No tam inne jeszcze paki, ale dobra. Moi kochani, ja idę teraz po drewno. Eee, dzisiaj pójdziemy po drewno, tak? Zrobimy sobie, tak sobie na nudy. Idziemy wam powiedzieć o tej nowej serii, będzie fajna, taka kosmiczna trochę, wam zdradzę. Ale wam nie powiem jak się, w jakim tytule, bo zaraz będą tutaj e, ściągali niektórzy, ja tego nie chcę, aby ktoś zrobił to pierwszy przede, przede mną. Ehm, o, pająk. Mam nadzieję, że nie, no nie atakuje, dobrze. Eee, no, no cześć pająku, cześć. Ale jest o, drugi. O Jezu, ile was jest? E, tutaj była ta jaskinia, tak? E, tutaj była ta, która wykopałem, tak, tu kopałem e, sobie w poprzednim odcinku. E, wam tutaj nagrywałem inny, ale jednak uznałem, że ten odcinek nie będzie. Z powodu tego, że nie chciało mi się, bo tak to by się zanudzili i tyle. Ten odcinek był dość nudny. E, dlatego wam nie chcę wam tutaj tak nudzić. No, poczekajcie, bo tak coś się dziwnie generuje ten świat. Wolniutko coś, ale tutaj by przechodziłem ostatnio, to może już nie będzie lagów takich poważnych. Jeziorko, moi kochani. E, dziś tak wyruszymy małą przygodę, no takie, a może dwie, tutaj trochę pod drewno. Bo tam zawsze idę po lewo. E, te drzewa, drzewna tam, drzewa tam, te drzewa tam ucinać. Nie, co tak kurczę, dzisiaj źle mówię, coś dzisiaj nie wiem, zaraz się mm, postrzelę. Jak tu wypadają sadzonki, tak zasadzam je. E, jedno ostatnio wszystkie wydałem na tę tą stronę, dużo wyciąłem. Ale dzisiaj powiem wam, że dzisiaj chyba coś zbudujemy. E, <clears throat> e, mam nadzieję, że nie jesteście na mnie wściekli, że co nie pamiętacie ten odcinek pierwszy, że tam był trochę mikrofonu, ale to byłem pierwszy raz, jak coś, to nie będziecie na mnie źli, okej? E, to nie moja wina, że tak mikrofon ustawiłem. E, tak miał czułość, ktoś mi przemienił właśnie, ja tego nie wiedziałem, że tak czułość było. Czekajcie, idźmy do kopalni trochę, mam drewna trochę, no. To ile tam będzie? czterdzieści cztery, czterdzieści cztery. E, dobra, nie chcę mi się ułożyć. E, dlatego. E, dobra, idźmy po materiały dzisiaj. Jakieś dzisiaj. Bardzo dużo będę potrzebował materiałów. A, no tu jest pusto. Super, super, dzięki, po prostu dziękuję. O, jest coś. Żelazo. Jak coś, to są takie żelazo, takie... Ta, ruda że tego. Ruda tego żelaza, no. I to jest żelazo, patrzcie, zaraz uładownię. Czekajcie, to jest żwir, a to jest ruda żelaza, no. Jak mówiłem, to sobie jajka schowajmy. Yy, tak chyba dzisiaj będzie odcinek taki, wiecie, udało mi się, w ogóle nie wiem, co ten mroczny władca do mnie mówił, ale bardzo dziwne, moi kochani, to było i bardzo dziwnie się obawiam to, że coś na mnie jeszcze pójdzie to. Yy, choroba, mogę tam nie chodzić, nie?
Ale wesz-, sam weszłem, mam teraz kłopot. Teraz się czasami boję, że spędzam po nocach, że nikt po mnie nie przychodzi. E, na serio się boję e, mrocznego ławcy. Coś, nie wiem, to by mroczny chyba ło, e, ten, mroczny ten, ławca, co? Kurczę. Jak widzicie, mam problem tym <laughs> powiedzieć, nie? O ludzie. Nie, dzisiaj jestem trochę śpiący, dlatego tak trochę się wcześniej obudziłem na tego. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek. Eee, bardzo jeszcze wam podziękuję za te jeszcze raz, za te lajki i wyświetlenia. Jestem pod wrażeniem. Dzięki, że doceniacie mój ten film. Eee, dziękuję bardzo. Takie było drzewo jedzie, wiecie co? Ale nie wiem, mogę takim biorące kupić. Eee, coś wypadło? O, wypadło, no to dobra, zaraz zasiedzimy sobie te choinki. Były choinki, tak, to są choinki. Eee, na mnie tak wyglądają, to są takie jeszcze duże te dęby, tak trochę wyglądają. Dęby trochę inaczej, ale tak dęby też wyglądają, takie duże są. Eee, nie, jak chyba nazwę sobie przyroda. Przyroda. Odcinek dzisiaj będzie tak się nazywał Przyroda chyba. Dzisiaj wycinam trochę drzewa, to trochę nieładnie. Wycinać drzewo, drzewa też żyją. Są też żywe istoty. Nie martwe istoty, bo jakby nie żyły, to tak to ich nie było. To trochę lepiej pomyśleć, co się robi. O, nie wiem dlaczego dwa. Kurczę, lag się zrobił. Yy, dobra, to połóżmy. Okej, tutaj. I tu. I... Nie, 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 nie tutaj. Tak nie za bardzo. Yy, tutaj sobie porosną same, już tu urosną sobie. Yy, ja im nie będę musiał im pomagać. Yy, nie będzie taki potrzebny, mam nadzieję. Yy, mam nadzieję, że to wszystko odrośnie. Mam nadzieję, że drzewa tu rosną. I powrócą do tej ziemi. Czekajcie, ostatni to jest tutaj, dobra. Ym, trochę się zacina, bo teraz generuje się tam trochę. Dobra, moi kochani, ja tak myślę sobie, że no nie wiem, co tutaj dzisiaj porobić naprawdę, bo mam jeszcze tutaj trochę tych spraw, jeszcze muszę tam serię to trochę popracować te momenty. Tą nową serię będzie, ale to będzie po czasami na serio, bo nie wiem, czy jak tam będziemy z, y, tutaj z kolegami e, współpraca. Ale myślę, że będzie po czasie to robione bardzo długo, ten film. Bo wiecie, będzie to musiało być e, spotkanie, a jest trochę problem. Jeszcze raz przepraszam.
Lecimy przez siebie, co? Eee, chciałem tam skoczyć, co jest tam dalej, co nie? Bo to jest takie ciekawe. <clears throat> O ludzie, ludzie. Dzisiaj tak przejdziemy, o kurczę. O ludzie, ole węgla. Uuu, uuu. Ale jaskinia, nie, robię dzisiaj fotkę. Chyba dzisiaj tego odcinka. Albo nie wiem, jaka jaskinia. What the hell. Ole, glina jest. Glina jest, na serio. What? Nie, robię taką dzisiaj fotę, nie? Strzelam. Up, poszło. Albo jeszcze tam jakoś tam poprawię. Dobra, ja nie wiem. Tutaj to schodzę, nie? Ojej, trochę wysoko, wysoko jest. Chcę się zabić. O, dobra, węgiel. Dobra, ale pięknie, no. O ludzie, o, dobra, to jest... Co to jest? Diorite? Co to? A to? To jest glina na mnie. To jest kamień. O! A to? Granit. Granit? Co to jest granit? Nie wiem. Nie wiem, co, zna-, co, co to jest granit, to piszcie mi w komentarzu, albo sobie zobaczę w czasie po filmu, nie wiem. Ach, choroba spadła. Musiała to spać. Ała. Dzięki po prostu spadła jeszcze. Żelazo sobie wkopnę. Dzisiaj tak mi się dużo żelaza przyda. Tam mam tak dużo sporo, ale dzisiaj tak chciałem, właśnie tam wykopałem trochę, ale... Tutaj kurczę tego nie widziałem. Serio, nie widziałem tego jaskini. Dziwię się. Tak wyruszyłem sobie, tak wiecie, na odwal. Trochę. No ale widzicie, troszeczkę się wsunąłem, odpocząłem po tym, yy, po tym, wiecie, więzieniu. Tak. Dobra, nieważne. Nie będę wnikał, dlaczego to znika. Patrzcie, nie znika to. What the hell? Magia. No już magia będzie. O, o! Patrzcie, magia, no nie wierzę. O, kolejne. Ej, ja to wlazłem? Nie ma? Nie ma, nie ma. Patrzcie, kosmici. Jednak są kosmici u nas, są na świecie, są kosmici, widzicie? To jest prawda, że ta ściana była jakoś zaczarowana. To, to, są, to jest sprawa kosmitów, na pewno to jest wina kosmitów, wszystko wina. Zwalajcie zawsze na kosmitów. Byli u mnie kosmici. Muszę się upewnić, że nie było. O, e, trochę zrobi się późno i ja nie wiem, czy przeżyję tutaj, trochę tak to się schronię. Ojej, no ale szybko jakoś wrócę do domu. <laughs> Ojej. Mm, trochę to groźne będzie. Za moment, to wiecie, to będą tu pająki zaraz do mnie podchodzić.
Yy, oj, wiedziałem. Spadłem, nie? Ała. Mm, dobra, czekajcie, tam są jeszcze żelazo, to trochę jeszcze wykopnę sobie tego. Mm, trochę zbroję odnowiłem, trochę diaksu poszło. Eee, eee, w ogóle nie mogę tu znaleźć w ogóle diaksu, wiecie? W ogóle tak chcę. Tam trochę piglet znalazłem, co ja to tam trochę dodałem sobie tego. Kurczę, nie mogę coś znaleźć diaksu ostatnio, kurczę. Szukam, kopię sobie tak niedaleko od naszej, mojej domu, tej naszej bazie, można tak powiedzieć, domku moim. To kurczę, nie mogę, po prostu nic nie mogę znaleźć. No, już, mi się już to nie podoba. Jak tu wyjdę, to ja nie wiem, ale chyba pójdę do jaskini, tak wiecie, na chwilę się tam schowam. O, tutaj się tam umocnuję. Hop, hop, hop. I tutaj to jest górna część e, pokoju. Hop, hop i hop. I hop. Bum i bum. No. Dobra, to było dziwne chodzenie. Dobra, moi kochani, ja nie wiem, ja się boję, aby szkielet nie przypierniczył mi po mojej, po mojej prawej, po, le, nie, po waszej lewej, <laughs> jak tam przychodziłem teraz, teraz po mojej prawej. Ehm, <clears throat> e, no to chciałem wam powiedzieć dzisiaj, to może będzie dzisiaj na tyle, mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Ja dzisiaj, wiecie co, jestem dość zajęty. Nie wiem, piszcie mi na komentarzu, jak wam, wam się podoba ta seria. Jest dla mnie świetna, bardzo mi się podoba. Minecraft Przygoda. Dzisiaj nie mam pomysłu na serio. Eee, trochę jestem śpiący. Ale moi kochani, dziękuję za te jeszcze raz wyświetlenia, za te lajki i do zobaczenia następnego odcinka. Cześć!
Hej, mój kochany widzu, chciałem ci jeszcze tylko jedną rzecz chciałem ci zatrzymać, mój kochany, że jeszcze przy tym odcinku chciałem ci podziękować, jeszcze raz ci dziękuję za te lajki. Jak chcesz, jak chcesz mój półkanał jeszcze lepszy jakością, postaram się wam na lepiej to zrobić, to po, po prostu zasubskrybuj mi teraz ten kanał i zostaw pod tym filmem lajka, po prostu to możesz zostawić sobie lajka spokojnie. I możesz też komentować, zapraszam, też są inne u mnie kanale y, seriale, które jeszcze nie skończyłem, ale po czasie będą to robione, na serio, bo teraz mam problemy teraz i no trochę jestem śpiący jeszcze.
Ojejcie. I to już trochę zadusiłem, no nowóż. Przepraszam, dobra, już jestem ponownie. E, dobra, moi kochani, chciałem ci tylko to, to ci powiedzieć i, i bardzo dziękuję, że doceniacie, moi kochani widzowie. Dziękuję za te w ogóle wyświetlenia, po prostu jestem pod wrażeniem. Em, jak, jak jeszcze nie wiesz, jak mam Facebook, to możesz wejść na mój Facebook, link w opisie zawsze filmu jest. E, drugi jest Facebook, który moja firma jeszcze będzie taka firma, jak za dwa tysiące osiemnastym będzie w, w ogóle.
Premiera jej jest. Mam nadzieję, że będzie chyba to trochę wcześniej opóźnienie, ale tak myślę, że na któregoś tam będzie, no tak wiosnę może, tak lato może będzie akt otwarcia. A jak będzie otwarcie, to będzie bardzo ciekawie na mnie wyglądało, bo postaram wam się tam zrobić takie fajne e, po prostu efekty wam zrobię, że ta firma będzie za fajna, Maka, Makara T V, Minecraft T V tam co jest, co nie? Ale tam będzie niedługo zmiana. E, tam chciałem wam tak po pokazać na chwilę wam Facebooku, jak coś nie wiecie, ale tyle. Ale... Ale bardzo wy lubicie moją y, serię jednak, bardzo doceniacie ją. Dziękuję wam w ogóle za to, za te lajki, jeszcze raz za te po prostu, za tych Facebooku, którzy pisali do mnie. Yy, I zrobiłem sam ten film. Mam nadzieję, że będzie to czasie ten film robiony, bo tak troszeczkę nie mam czasu, serio, bardzo was przepraszam w ogóle, że tak trochę was opóźniłem, ale no jak Minecraft T V, no to widać. Widać, to jest, o to mi chodzi Minecraft T V, że to jest ten, po prostu efekty. Byłem jeszcze w Warszawie, wam powiem, w dwa dni temu, wczoraj, w tym, w soboty byłem, to wczoraj chyba, nie, przedwczoraj, przepraszam. W piątek byłem w Warszawie, przychodziłem sobie tam motory, mogliście mnie spotkać. No, nie wiem, czy mnie tam spotkaliście, w ogóle żaden mnie nie, nie, nie spytał mnie, nie, chyba nikt nie oskarżył mnie. Ale byłem w motorach, tam sobie patrzyłem, z, co, tam z tatą byłem, z, z moim bratem, sobie tam patrzyliśmy, zrobiliśmy fotki. Yy, na Facebooku wam tego nie pokażę, ale na, może na Facebooku tam będą, stawiam zdjęcia po czasie. Yy, yy, I tyle, no po prostu jak widzicie Minecraft T V Makara, no to po prostu mówi mi się czasami Makara w filmie, ale no po prostu mój, e, moja e, sezon, który rośnie na moim kanale, jest tak dobrze rozbudowany, że hej. E, chciałem podziękować jeszcze na Facebooku, w ogóle takie duże efekty oglądalności e, są. Mm, w moim kanale są, bardzo dużo efektów, jest dobry, zadowoleni. Jestem po, po prostu zadowolony z moich filmów, tak to, bo jak, jak wy robicie moje filmy, to tak to jest dobrze. E, czasami widzę, że w niektórych filmach to jest łapka dół, ale to jest dla mnie już nieważne w sumie. E, to liczy się jak, e, jak wy macie komputer, jaki macie stan graficzności, e, dysk graficzny. E, to się liczy, jaki macie wytrzymałość, jaką macie nagrywarkę, jakie macie e, montowanie filmowe, e, montowa-, monty, e, jakie macie montowanie.
Program montowania filmów. E, liczy się, jak macie talenty. Ja, jak widzicie, mam talent tutaj e, plastyczny, trochę tutaj e, techniczny. E, też lubię tutaj sobie tak pograć, jak widzicie w moim filmie. To jest to trochę informatyką się interesuje. E, <clears throat> e, chciałem was tutaj jeszcze was informować, że tu mam jeszcze zamiar jaką tą serią. Tak będzie seria, ale nie wiem po którego, ale wam napiszę na Facebooku. I oczywiście wam taką, zadam taką pytanie. Jest taka, taka zagadka mała. Jest okrągła. Jest bardzo yy, taka, taka pomarańczowa, taka brązowa. I na górze ma lodowiec. Mam nadzieję, że wy zgadniecie tą zagadkę. Yy, mam nadzieję, że to jest pomarańczowe w kosmosie jest. Ale wam nie zdradzę. Jest, jeszcze raz powtarzam, jest pomarańczowa, jest, ma, jest brązowa trochę, a na górze ma lód i dół też ma lód. Mam nadzieję, że zgadniecie tą zagadkę, jest bardzo łatwa, wam powiedzieć. Ale moi kochani, to więc chciałem wam podziękować jeszcze raz. Mam nadzieję, że będą tutaj dobre oceny, <laughs> dobre opinie. Nie wiem, czy jeszcze zrobię część drugą Lion Guard i chciałem wam tam poprosić, że tam powiedziałem niektóre słowa. Nie byłem pewien, na serio, nie byłem pewien, że tak będzie. Ale no... No ale może być, to nie. Tak trochę działa, ale no, ale, ale no, ale coś, coś czasami pójdzie nie tak. I to jest trochę na mnie źle. Ale moi kochani, już mam energię ponownie nagrywania. Przepraszam, że całe pół ferii nie, ale chciałem odpocząć po prostu. Tak chciałem wypocząć, że sami nie możecie po prostu wyobrazić, jak takiego odpoczynku brakowało mi w moim, moim kanale, moim, moim spokoju po szkole. Po prostu musiałem wyleżeć się, po prostu wypocząć, pograć, e, odpocząć, jeszcze raz wam to powiem. No po prostu musiałem. Jestem wypoczęty, jak teraz widzicie. Ja teraz do was mówię. Po prostu świetnie. Moi kochani, to jednak już wam mówię do widzenia, do zobaczenia kolejnego odcinków z Minecraft Przygody. I mówię, że piętnasty może będzie coś ciekawie, albo znowu taka nuda w moim kanale, ale pomyślę coś, wymyślę sobie. I do zobaczenia, moi kochani, cześć, do zobaczenia.